Siema YouTube, Grabo z tej strony i zapraszam na vloga z Australii. Pozdrawiam wszystkich fanów kanału. A co jak mnie rekiny zeżrą? Do zgarnięcia są to oto buty Jordany, rozmiar 44. Wiecie, co najbardziej mi się podoba w Australii? Dzień dobry YouTube, Grabo z tej strony. Witam Was ze słonecznej z Australii, z turnieju Summer Jam. Kurde, naprawdę jest kozak. No i co? I zapraszam Was na materiał z tego całego wyjazdu, właśnie do Australii. Zaczynamy. W końcu się spełniło jedno z moich trzech marzeń, jakim był wyjazd do Australii. W końcu tutaj jestem, naprawdę się cieszę. Drugim i trzecim marzeniem to są oczywiście Stany i Nowa Zelandia. Zobaczymy, może się uda. Ale na razie się cieszę z tego wyjazdu. I słuchajcie, ten materiał będzie troszkę podzielony, bo przez pierwsze 2 dni, które tutaj byliśmy, karmiliśmy koale, karmiliśmy kangury. Także przenosimy się właśnie tam, żeby zobaczyć, co się działo. Dopiero minęły 3 godziny podróży całej, a jesteśmy dopiero na lotnisku, na Australii. Będzie długo. Moi drodzy, mamy, nie widać w ręku, ale miałem plecak i walizkę. I w sumie tak jak często Emirates się leciało, no to w sumie tam przymykali na to oko, a teraz niby nie przymykają i plecak muszę rzucić do walizki.
Udało się z bagażem?
Udało się, nawet nie sprawdzali. Podejrzewam, że gdybym miał, to by jednak chyba nie bardzo. Dotarliśmy do Dubaju, 6 godzin lotu i pomimo tego, że 6 godzin lotu, to już jesteśmy w podróży 13 prawie.
To tyle, ile w drugim locie.
Tak, a teraz mamy przesiadkę 4 godziny, drugi lot 13 godzin, jeszcze do hotelu, więc myślę, że 30 plus będzie. Ale na razie w sumie szybko mija, szybko idzie przyjemnie, więc fajnie. Tak jak wiecie, zawsze pokazuję wam samoloty i tak dalej, tak w końcu jestem podjarany, bo zawsze na lotniskach, jak widziałem Airbusa A380, czyli tego z piętrem takim, tam się po schodach normalnie wchodzi na piętro, to zawsze chciałem tym lecieć i zawsze mnie to zastanawiało to, w jaki sposób takie cudo jest się w stanie tyle ton znieść w ogóle w powietrze, to jest kosmos. I dziś nastał ten dzień, że w końcu wsiądę do tego samolotu, także jaram się. Jest godzina 2, za godzinę mamy wylot. Ja właśnie już się w idealny sposób przestawiłem, bo zmusiłem się do tego, żeby spać cały ten pierwszy lot.
Czyli teraz u nas jest 12 w nocy, mi się nie chce spać i przez ten lot teraz 13-godzinny nie mogę spać. Zajeżdżamy tam o 12 wieczorem. Kładę się spać na całą noc, wstaję rano i jetlaga nie ma. Znaczy taki jest plan. Zobaczymy, jak to pójdzie, ale na razie jest dobrze. Na razie wszystko według planu.
Dobra, powiedzmy, że idzie według planu, bo musiałem spać 2,5 godziny, myślę, że łącznie. Jeszcze 3 godziny lotu i jeszcze potem 40 minut w taksówce, zanim wyjdziemy, odbierzemy bagaże. No, jeszcze trochę.
Dotarliśmy, mamy tutaj Jordany, proszę ja ciebie, tutaj drugą parę. Fajnie, bo w tej skakałem na Q54 i całkiem spoko się skakało, więc się cieszę. Koszuleczka bardzo fajna. Spodeneczki, cool. Dobranoc.
Jo, dotarliśmy, minęły 32 godziny, odkąd wczoraj wyjechałem do wejścia tutaj do pokoju hotelowego. To była ogólnie najszybsza opcja, żeby tutaj się dostać. To jest tylko jedną przesiadką w Dubaju, więc myślę, że no 32 godziny jak na drugi koniec świata to tak znośnie w sumie, znośnie całkiem szybko w sumie poszło. I polecam tak robić co do spania, bo jak się dobrze to ogarnie, to tutaj jest teraz 8:30. Jak zajechaliśmy, byliśmy zmęczeni, pospaliśmy, wstaliśmy teraz, jest git. I mam nadzieję, że i wydaje mi się, że bez problemu do wieczora wytrzymamy i potem znowu spanie i już jesteśmy zaklimatyzowani. I zaraz idziemy na wycieczkę oglądać kangury.
Pozdro, Igor. W końcu spełniło się jedno z moich jeszcze takich trzech dużych marzeń. I oczywiście pierwszym to było właśnie wyjazd tutaj Australia, drugie i trzecie to jest jeszcze Nowa Zelandia i Stany. Ale z Australii naprawdę się cieszę, bo zawsze chciałem tutaj jakoś tak kurde pojechać. Nie spodziewałem się, że to będzie tak szybko, że w sumie w grudniu tam mnie zaprosili, no i teraz styczeń, teraz luty już jest. Już jestem tutaj. Kurde, naprawdę fajnie, jaram się.
He's another good guy too. Another good guy? That is a good guy, yeah.
You're a good guy too.
Here comes the bad one again, look.
Oh no!
Lakeside.
Eko. Eko diesel. Jedziemy
Eko diesel.
Mega milutki, fajny. Stary, zobacz, co tam przyszło. Widzisz? Kupę jedzenia dla ciebie. Kupę jedzenia. Tak, tak.
Not you, mate. Not you. Last of ducks.
Z okazji urodzin pana Mariusza Pudzianowskiego, Polska Górą, jesteśmy pierwsi w kolejce, która jest dość długa.
Muscle up there. Imagine that's 3 months without eating anything. Can you imagine? I gotta make sure that gate shuts behind us. So whilst he's got his wings out, you might be lucky enough to see his vestigial fingers. Are you
See how the dry like we've got Jelani here, he's chewing. At some point he'll stop chewing. You'll see a bulge go down his
It's his grandmother, that's Make. So you got 3 generations of rhinos.
So it's not a typical kind of gorilla family group, but they are still all related. So
He's a good boy. 1, 2,
Pomimo tego, że godzinowo jakby ogarniamy i tak dalej, że rano wstajemy, wieczorem idziemy spać, to z tyłu głowy jest taka zamuła, że tutaj jest godzina 14, a w Polsce jest druga w nocy. Tak, tak. I tak gdzieś to z tyłu głowy jest i bardzo ciężko jest się tak od razu przestawić. Ale pójdzie.
Ja Nie mam.
Ja tak mam, nie wiem.
Jak mi to wejdzie do wody, to ma zabawnie.
Straight back up, running straight back up. Mr. Lewis, there's the dish, and there's the bucket. Yes, sir.
<laughs> A naprawdę jest pogoda trochę wietrznie, jest trochę wietrznie i jest taki miks, bo z samego rana jest często zimno, potem po południu jest gorąco i potem znowu jest zimno, więc dobrze, cieszę się, że wziąłem bluzy. To tu dużo gadać. Ten turniej jest organizowany od 2012 roku. Często, często oglądałem tutaj konkurs wsadów, co się działo i tak dalej. I sobie gdzieś z tyłu głowy myślałem, że fajnie było w końcu, żeby tutaj mnie ktoś zaprosił i udało się, że dostałem zaproszenie chyba w grudniu jakoś, tak, w grudniu tamtego roku. Także szybko sfinalizowaliśmy wszystkie loty i tak dalej i udało się, dotarłem do Australii. Jutro startujemy z konkursem wsadów o godzinie 19, w Polsce to będzie 9, więc mamy 10 godzin różnicy. Trochę mnie to dobija, ta zmiana czasu, bo dużo śpię tutaj, ale cóż, no tak jest. Co do konkursu, będzie jeden zawodnik z Chin, którego szczerze mówiąc nie znam, nie był na żadnych zawodach FIBA 3x3. Drugi zawodnik będzie ze Stanów, również go nie znam, bo jest to jakiś player po prostu. A trzeci zawodnik jest to tutaj lokalny dunker z Melbourne. Nie jest to Brody, nie jest to Brody Stephens, tylko jakiś inny gość. Więc zobaczymy, co potrafią. Dzisiaj są jeszcze eliminacje tutaj do tego konkursu, więc też pokażę wam, co chłopaki potrafią. Sam jestem ciekaw. I łącznie będziemy startować w czwórkę plus piąta osoba z dzisiejszej eliminacji. Będzie ciekawie, jest fajnie. Zaczynamy. Zaraz startujemy z eliminacjami do jutrzejszego konkursu, to znaczy startuje chyba z 5 albo 6 osób. I jedna osoba wygrywa i wchodzi do jutrzejszego konkursu, gdzie startuje nas czterech, czyli plus jeszcze jedna osoba, to będzie nas łącznie pięciu. No to będzie, wiecie, taka zabawa bardziej. Ale wiecie co, teraz tak dwa razy podszedłem jeszcze raz pod ten kosz i jednak jest trochę wyżej, jednak jest takie 3,07 mocne, myślę, no. Obręcz bardzo wygodna, ale naprawdę jest wysoko, bo jest jakieś 3,07 albo 8, jest serio wysoko. Patrzcie tu.
Zazwyczaj na normalnym koszu, jak troszkę wyskoczę, to łapę siatki, a tutaj... Dzień dobry, mamy dzień konkursu, 10 lutego, dużo spania dzisiaj było, jak było widać, właśnie mnie nagrywała. A to jak zawsze w dzień konkursu jest taki dzień, że nic się nie robi, tylko się śpi i zamula, a potem dopiero się zaczyna coś robić. Idziemy na jedzonko teraz, do Nando's na kurczaczka. Stamtąd teleportujemy się taksówką na boisko. Ogólnie ta lokalizacja jest taka średnia, dużo ładniej jest tam przy boisku, tam jest przy morzu, także jest dużo fajniej. Ale tam też pizga trochę, niemiłosiernie, że tak powiem. Tak ale tylko na plaży, no ale kawałek dalej już też na tym boisku, no troszkę tam zawiewa w miarę, ale jedziemy z tematem.
Ale tylko na plaży, tam. Hej, tu.
A. Polska górą. Fajnie, fajnie, naprawdę ciężko, ciężko, strasznie ciężko jest skacze, bardzo ciężko. Taki ociążały się czuję, bo kosz jest serio taki zadarty wysoko, mega nieprzyjemny. Ale ten ziomek jest serio, serio dobry, bo to podobiewa nad kimś, powiedział, że kiedyś raz w życiu zrobił. Nice, bo ten jest w ogóle koszykarzem, także szacun.
Ladies and gentlemen, round of applause all the way from Poland, welcome Australia, baby. Let me hear it, crowd. Yeah. I hope you know that. It's done. How do I time it is?
Panie Mariuszu, pozdrawiam z Australii! Polska górą! Teraz tu weszliśmy. Patrzcie, to fryzjer. Chcecie, możecie sobie zrobić trening, a potem do fryzjera. A co jak mnie rekiny zeżrą?
Nie zeżrą, bo tu jest zatoka.
Jaka zatoka?
Wątpię, żeby tutaj pływały. Chociaż one tutaj mogą na kinkę wpływać, bo tu mają ciszę i spokój.
Tak.
Polska górą. Kurde, pomimo tego, że może wyglądało łatwo, naprawdę nie było, bo ciężki ten kosz, cholernie ciężki ten kosz, bardzo nieprzyjemny. W porównaniu z tym, co było na przykład na Quick 54 w Paryżu, tam był kosz super, tak tutaj cholernie wysoki, bo z 3,07, nieprzyjemny, twardy i taki jakiś. Co do dalszych osób, nie mam pojęcia, kurde, skąd w ogóle wzięli tych gości, ale jeden zawodnik w ogóle tam 3,6 pod nogą wsadził, bo to jest w ogóle gracz ze Stanów, także nice. W ogóle fajnie tutaj być, bo tu zawsze co roku, albo rok, chyba parę lat temu ściągali Isaiaha, jeszcze wcześniej Jordana Kilganona i tak dalej, i tak dalej. I co rok zawsze biorą kogoś takiego, że tak powiem, konkretnego, ale pamiętajcie, że to, co się skacze na sali, a to, co się skacze na zawodach, to jest zupełnie co innego. Za każdym razem to będę powtarzał, że kurde, no na sali, wiecie, macie super rozgrzewkę i tak dalej, przyjemnie się zaczyna skakać. A tu bach, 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 zawody, szum, crowd i tak dalej, publiczność i trzy próby tylko i hop. I musicie działać. I albo potraficie zrobić wsad, albo lipa. Tyle. Spudujecie ten wsad i już przepadło, już dalej nie przechodzicie zazwyczaj, nie? Naprawdę to nie jest łatwe. Fajnie, tak? Jeszcze wiadomość taka na koniec, słuchajcie. Już teraz, jak przyjechałem tutaj do Australii i to było zawsze moje marzenie takie, bardzo, bardzo spełniło się, to będę z wami szczery. Za cholerę nie chciałbym mieszkać nigdzie indziej niż w Polsce. Naprawdę w Polsce jest tak super. Mamy 4 pory roku, mamy morze, mamy góry. Mamy wspaniałych ludzi. <laughs> Choć wiem, że to jest częsty problem. To zauważam często za granicą, że są ludzie tutaj aż do przesady mili, co mnie też czasem zaczyna denerwować, że aż do przesady to jest to bycie to miłym. No ale w Polsce myślę, że powinniśmy nad tym popracować, żeby bardziej mili w stosunku do siebie i już w ogóle byłoby super. Ale no cóż, naprawdę zacznijcie doceniać to, że mieszkacie w Polsce, bo jest naprawdę super. Ja to wam mówię, bo zwiedziłem już pół świata i z doświadczenia po prostu mówię. Macie wiele możliwości do działania, także let's go. Mam nadzieję, że podobał wam się ten materiał z całego wyjazdu. Jutro jeszcze coś ponagrywam, jakieś pingwiny, jakieś jetski może. Dzień dobry, dzień kolejnych atrakcji, jest niedziela, już jutro wylatujemy. Wiecie, co najbardziej mi się podoba w Australii? Tiry, a raczej jak się powinno powiedzieć, samochody ciężarowe, bo są bardzo podobne jak w Stanach. To prawda, w Stanach jeszcze nie byłem, ale tylko po zdjęciach jestem w stanie porównać. Serio są zajebiste. Tutaj jest akurat ten taki zwykły z przodem, ale fajne są takie, gdzie silnik ma, wiecie, nie wbudowany tak, tylko wystaje.
Tak mi się podobają. Zawsze w ogóle, od samego początku, jak byłem dzieckiem, podobały mi się tiry, bo miałem kiedyś taką fazę, że kolekcjonowałem takie plastikowe tiry, które można było kupić na, nie wiem,
Ja też, to w Niemczech się często dostawało, bo w Niemczech w supermarkecie były z tymi wszystkimi markami, które były w sklepach.
możliwe.
Taką też miałam kolekcję.
Mi to zawsze tata przywoził z rynków i tak dalej, to pamiętam, że kolekcjonowałem i dużo tych tirów miałem, z 30 albo 40, to fajne. <laughs> O właśnie, uderzy czy nie uderzy? Nie uderzy. I wiecie, jakie to jest trudne, bo gość, który jest na dźwigu tam, musi skontrolować to, żeby to się nie majgało, żeby to w idealny sposób właśnie podnieść, żeby to nie spadło, nie pieprzło gdzieś na kogoś. To jest naprawdę trudna robota. I wiecie, i to jest jedna część, a zbudowanie tego kurde całego wszystkiego to jest dramat jakiś. Najlepszą rzeczą na regenerację jest zimna woda z lodem. Ciepła jest. Znaczy ciepła.
No mogę ci dosypać lodu.
Pozdrawiamy Czarka Bączka, jeśli ogląda z Radomska. On ma tam taką lodówkę, która jest włączona i może zejść z temperaturą tam chyba do 0 stopni. Jak jest 0 stopni i tam się wejdzie, to się nie da wytrzymać tam po prostu. Ale tu jest, nie, jest zimna już. O, szczypie, ale to nie jest tamto, nie? Słuchajcie, ale jak zawsze wiecie, że doceniam to, że oglądacie do końca tego vloga, więc mam dla was specjalnego gifta. Do zgarnięcia są to oto buty Jordany, rozmiar 44. To są buty, w których wczoraj skakałem na konkursie wsadów i wystarczy, że napiszecie w komentarzu poniżej, pod tym filmem, jakie jest wasze wymarzone miejsce do grania w koszykówkę na całym świecie. Najciekawszą odpowiedź wybiorę, podpiszę buty i te buty trafią do tej osoby. Mam nadzieję, że podobał się ten cały materiał, ten cały vlog. Dajcie znać w komentarzu, jestem ciekaw waszych odpowiedzi. Trenujcie ciężko, pozdrawiam, Grabo.